W łóżku gość z piękną blondynką. Ale nie masz AIDS? Pyta nagle dziewczyna. Jasne, że nie. To dobrze. Nie chciałabym znowu tego złapać. Pani Zosiu, proszę posprzątać windę, poleca kierowniczka sprzątaczce blondynce. Na każdym piętrze? Co ma blond włosy i I Q równa się sto sześćdziesiąt? Czwórka blondynek. Jakie jest ulubione danie blondynki? Danie dupy. Dwie blondynki znalazły lustro na chodniku. Pierwsza podniosła i spojrzała w nie, znam tę dziewczynę. Kiedyś już ją widziałam. Druga blondynka zerknęła w lustro, pewnie, że znasz. Przecież to ja. Co zrobiła blondynka po wyszczotkowaniu włosów? Podciągnęła spodnie. Co jest najgorsze w seksie z blondynką? Kubełkowe fotele. Dlaczego blondynka wjechała do rowu? Bo był włączony kierunkowskaz. Dzięki czemu blondynka dostała pracę w prestiżowym klubie? Powiedziała, że jest najlepsza w obsługiwaniu członków. Blondynka dzwoni do linii lotniczych. Jak długo trwa lot do Londynu? Chwileczkę. Dziękuję, mówi blondynka i odkłada słuchawkę. Ulicą idzie blondynka z rozpiętą bluzą i jedną piersią na wierzchu. Podchodzi do niej policjant. Czy zdaje sobie pani sprawę, że może zostać ukarana mandatem za obnażanie się w miejscu publicznym? Dlaczego, panie władzo? Pani bluza jest rozpięta i pani pierś jest obnażona. O Boże! Krzyknęła blondynka. Zostawiłam swoje dziecko w autobusie. Samochód blondynki miał wgnieciony błotnik. Dowcipny pracownik serwisu blacharskiego poradził jej, by wyjęła wszystko z samochodu i mocno dmuchnęła w rurę wydechową, wtedy wgniecenie zniknie. Blondynka wróciła do domu, opróżniła samochód i dmucha w rurę. Po kilku minutach odwiedza ją przyjaciółka, także blondynka, i zaciekawiona pyta, co ona robi. Próbuje wypchnąć to wgniecenie, ale na razie bez skutku. Aha. Ale przecież musisz najpierw pozamykać okna samochodu. Na tarasie widokowym Pałacu Kultury stoją dwie blondynki. Po czym poznać, która jest naturalna? Sztuczna blondynka nie rzuca okruszków helikopterom. Dokąd blondynki idą, by odwiedzić swoich bliskich? Do ogrodu warzywnego. Po co blondynka trzyma w lodówce puste puszki po piwie? Dla gości, którzy nie piją. Dlaczego blondynka położyła linijkę obok swego łóżka? Chciała zobaczyć, jak długo spała. Co wspólnego mają dziewice i blondynki? Nic. Czym różni się blondynka od Boga? Bóg jest nieograniczenie miłosierny, a blondynka niemiłosiernie ograniczona. Co blondynki uważają za grę wstępną? Zdjęcie bielizny.
Dlaczego blondynki używają zielonej szminki? Bo czerwone znaczy stop. Ulicą idzie blondynka ze świnią pod pachą. Skąd ją masz? Pyta przechodzień. Wygrałam ją na loterii, odpowiada świnia. Co zrobiła blondynka, gdy spóźniła się na tramwaj czterdziestu czterech? Wsiadła dwukrotnie do tramwaju dwudziestej drugiej.